Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale. I dzisiaj chcę zabrać Was ze sobą do Warszawy na godzinę W. Dzisiaj 79 lat, jak wybuchło Powstanie Warszawskie. Więc jeżeli chcecie tą krótką chwilę spędzić ze mną, to zapraszam. I już jestem obok Pałacu Nauki i Kultury. Dzisiaj przyjechałam wcześniej. Kto pamięta mój zeszły rok i <laughs> mój zeszły filmik z godziny W, pamięta, że ja jeszcze trochę by i nie zdążyłam na 17 być tu w centrum. <clears throat> Więc dzisiaj nie popełniam swoje błędy. Przyjechałam za wcześnie, za dużo, dużo za wcześnie. Ale ludzie już są. Co chcę powiedzieć? Najpierw chcę powiedzieć, że przepraszam za dźwięk, ponieważ mój nowy mikrofon jeszcze nie przyjechał. Stary, jeżeli wy obserwujecie mój kanał, wiecie, co się wydarzyło. Więc dzisiaj w Warszawie wiatr, dzisiaj w Warszawie pada deszcz. O, teraz nie, ale chmury bardzo takie ciemne, może padać deszcz, więc przepraszam za dźwięk. Jeżeli chodzi o mnie, to dla mnie to już trzecia moja będzie godzina W. To już moja tradycja. Ja po prostu nie wyobrażam sobie, żeby nie spędziłam godziny W gdzieś na mieście. I bardzo się cieszę, że dzisiaj mi też udało się przyjechać, ponieważ dzień roboczy, wszyscy w pracy. Ja musiałam też za wcześnie powiedzieć swojej przełożonej, że muszę iść wcześniej dzisiaj z pracy, więc wszystko tak, jak miało być i ja jestem tu obok Pałacu Nauki i Kultury. A policja oczywiście, że też już dużo, ludzi dużo. Będę szukać sobie miejsca. Słuchajcie, do początku, do 17 mamy jeszcze pół godziny, ale ludzi już naprawdę dużo. Dużo ludzi grają patriotycznie piosenki i ja chciałam znaleźć miejsce gdzieś na górze. I niestety już wszyscy miejsca takie na górze są zajęte, więc idę, jeszcze tam posłucham, coś tam ktoś przemawia, a kto? Nie wiem, zaraz zobaczę. Słuchajcie, 19 minut zostało się, dały sygnał wreszcie, że można wchodzić na drogę, można wchodzić na rondo. Więc ja nie wiem, gdzie sobie znaleźć miejsce, żeby tak było wszystko widać i wam, i mnie. Nie wiem. Ja znalazłam sobie miejsce <laughs> obok policji, trochę na wysokości. <laughs> Czuję się tu bezpiecznie, ponieważ no, ludzie są ludzie i ludzie są różne. Chociaż jestem pewna, że nic się nie wydarzy, ale bezpieczeństwo ma być na pierwszym miejscu.
Wiecie co, to jest niesamowite. Od małego do starego, wszyscy tu i dużo ludzi, dużo. Mi wydaje się, że więcej ludzi jak w zeszłym roku, ale jeszcze mamy 15 minut do początku. Czekamy, czekamy.
Szaro tu jak nie wiem. Spojrzeć się do tyłu. Jestem
Słuchajcie, to było niesamowicie, ponieważ równo w 17:00 zaczął nagle padać deszcz. Nie, ja wam mówiłam, że było pochmurnie i że wygląda na to, że będzie padać deszcz, ale równo w tą godzinę, kiedy włączyły alarm, zaczął silny padać deszcz i wiecie co, ja zawsze tak mówię, kiedy w takie dni... Przepraszam, musiałam wyłączyć, bo śpiewaliśmy hymn, więc o co ja mówię, że równo w 17:00 zaczął padać deszcz i dla mnie to tak bardzo symboliczne, ponieważ ja zawsze mówię, kiedy w takie dni, bardzo smutne dni, kiedy bardzo tragiczne dni, tragiczne rocznice, kiedy pada deszcz, ja zawsze mówię, że same niebo też płacze razem z nami.
I to jest właśnie duch tego miasta.
I było niesamowite to, że no, z początkiem dźwięku alarmu zaczął się padać deszcz. Bardzo tak dodatkowo smutno. Ja jak zawsze płakałam, ja zawsze płaczę na godziny W. Płakałam jeszcze do tego, jak zaczęła się u nas wojna, a teraz, kiedy u nas wojna w Ukrainie, to no, dźwięk alarmu brzmi, nie powiem, że tak dla mnie Że jestem przyzwyczajona do tego dźwięku, ponieważ i tak mieszkam w Polsce, ale tak jak mówią moi rodzice, że jeżeli dzień minął bez alarmu, to już coś jest dziwnego. I bardzo by chciałam, żeby Polska i Polaki naprawdę nie miały takiego nigdy więcej. Tego, co było 79 lat temu. Jeszcze co, teraz ruszy marsz przez Świętokrzyską, przez Przedmieście Krakowskie. Ten marsz jest organizowany chyba ósmy raz, więc to też taka mniej więcej nowa tradycja, kiedy będzie i jeszcze ruszyć marsz, ale nie wiem, pogoda, deszcz zaczął bardzo intensywnie padać, nie wiem, czy ten marsz będzie. Jestem pewna, że ktoś pójdzie, na pewno pójdą, no ale większość ludzi niestety już uciekają. Ja też niestety uciekam, nie będę uczestniczyć w marszu. Tragiczna historia przyszłości i naprawdę bardzo by chciałam, żeby młode pokolenie, żeby dzieci nigdy nie wiedziały, co to jest wojna. Co to za dźwięki alarmu, żeby oni mogli słyszeć alarm tylko w takie rocznice, tak, żeby pamiętać swoją historię, żeby szanować bohaterów przyszłości, szanować ludzi, szanować bohaterów, które walczyły za naszą wolność, za ich wolność. Naprawdę bardzo by tego chciałam. Będę żegnać się z wami, bo chyba już mnie teraz i zwieje wiatr i już cała jestem mokra. Chowam telefon. Dziękuję, że ten dzień spędziliście ze mną. Widzimy się w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać chociaż trochę. Piszcie w komentarzach, byliście wy w swoich miastach na godzinie W. Właśnie mi wydaje się, że każde miasto tak obchodzi godzinę W, czy to tylko Warszawa tak obchodzi. Napiszcie mi też w komentarzach, bo coś nie jestem pewna. Oczywiście dla Warszawy ten dzień jest bardzo ważny, <laughs> bardzo tragiczny i chociaż nie jestem sama z Warszawy, ale czuję się w ten dzień, że muszę tu być, muszę uczestniczyć w tym. Dobra, to pa, żegnam się. Widzimy się w kolejnych filmikach. Dziękuję, że wy jesteście u mnie. Dziękuję za wasze wsparcie, dziękuję za dobre słowa w komentarzach. Widzimy się. Pa!